Ponad od roku mamy pandemię, a tej pani nigdy w maseczce nie widziałem.
Dalszej walki z COVID-19 to dziś najważniejsza informacja.
O! I nie mają maseczek.
Jest to bezpieczna i skuteczna szczepionka.
Bezpieczna?
Odetchnąłem z ulgą, ponieważ to jest jednak duża partia szczepionek, którą mamy w Polsce.
Ze szczepienia AstraZeneką wstrzymało czas kilka europejskich krajów.
W tamtym roku mówili, że damy radę, a mamy teraz już ponad 27 tysięcy zarażonych.
Teraz po komunikacie Europejskiej Agencji Leków pierwsze z nich zaczynają wznawiać stosowanie preparatu.
Uuu.
Nie mamy dowodów na związek między tą szczepionką a przypadkami zakrzepicy.
Kto to w ogóle jest?
Czasowe zawieszenie stosowania AstraZeneki miało związek z przypadkami zakrzepicy. Było 7 milionów zaszczepionych osób.
Zakrzepica.
Państwa członkowskie będą mogły podjąć własną decyzję i zwiększyć zaufanie do szczepionek. Szczególnie, że zakrzepica jest jedną z najczęściej występujących chorób układu krążenia na świecie, nie zawsze dobrze diagnozowaną.
Tak jak do was? A depresja?
Po tej decyzji te szczepienia zostaną wznowione. Istotne w czasie epidemii jest też, żebyśmy się wszyscy równolegle szczepili w krajach ościennych również.
Urząd Rejestracji Produktów Leczniczych podkreśla, że niepożądanych odczynów poszczepiennych po AstraZenece było 98
A kto płaci za szczepienia? Chyba z naszych podatków idzie, nie?
Osób nabranym na złote lokaty. To jednak nie wszystko. W filmie Taśmy Amber Gold Sylwester Latkowski przypomniał, że Michał Tusk pod zmienionym nazwiskiem pozyskiwał cenne biznesowo informacje z lotniska w Gdańsku i przekazywał je do współpracowników Marcina P.
Amber Gold.
Jedno, co mogę wam powiedzieć, to to, że Michał Tusk wynosi dane z lotniska.
Ujawnił jakąś informację chyba, no nie? No tak, o Wizerze.
To na żywo? Chyba nie. Ta i pandemia w koło, o, pandemia w koło, a ja sobie śpiewam, o, śpiewam, śpiewam, o, śpiewam i se gram. Kurwa mać.
pacjentów.
Takie logistyczne wyzwanie, bo my musimy szczepić tylko i wyłącznie, nie możemy szczepić innych, tylko grupę 0 i nauczycieli.
A tam 44, miasto 44.
A żeby żadna dawka nie zalegała i się nie zmarnowała, do szczepienia zapraszano osoby z listy rezerwowej.
Logistyka oczywiście była bardzo trudna.
A można szczepić przeciwko głupocie?
Oczywiście jest jakiś taki przełom w tej rywalizacji cybernetycznej?
O, wszyscy w maseczkach.
Łukasz Kulesa, PISM.
Maseczki.
Od dłuższego czasu oczywiście próbowano znajdować tego rodzaju tylne drzwi do różnych systemów właśnie poprzez oprogramowanie i systemy wspomagające, czasami poprzez dostawców zewnętrznych.
Putin jest zabójcą, Biden tak powiedział. Gdzie maseczka? A co to jest Pegasus?
Efekt SolarWinds jak na razie chyba z tego co wiemy polega na tym, że było to oprogramowanie urządzenia uważane za bezpieczne przez szereg na przykład agent rządu.
Kto to
Biurko na mniejsze.
Put something smaller in.
Pokój zrobiłby się większy.
Dwóch działalności.
Dwóch działalności. To miało zapobiec Wywozowi leków.
Gdzie maseczka?
A państwo wywozili kiedyś leki?
No nie, broń Boże.
Takie podmioty, które by były połączone, apteka z przychodnią, musiały się na ten 1 sierpień rozdzielić.
A to wymaga potwornej dokumentacji.
Nie możemy tutaj polemizować z ustawą, prawda?
Tak jest.
Gdzie maseczka?
Sponsorem programu jest Ziaja, producent leku przeciwbólowego i przeciwzapalnego Dicloziaja.
Ciekawe, czy na kręgosłup mi zadziała.
Sponsorem programu jest Colfarm, producent Tubislin, dwufazowego preparatu wspomagającego odchudzanie.
<laughs>
Sponsorem programu jest producent serum przyspieszającego wzrost rzęs Long for Lashes.
Sponsorem programu jest koronawirus.
Ten dzieciak zdemolował mi sklep.
Może być to objaw jakichś zaburzeń.
Mam iść z synem do psychiatry?
Tak. No nie byłem do końca szczery.
Proszę o ostateczne zaznaczenie Kaukaz.
I tak właśnie robię, zaznaczam, proszę uprzejmie. Magdo, również w tym momencie jest ten moment, <laughs> kiedy możesz głośno powiedzieć, czy według ciebie na przykład to jest dobry wybór, Kaukaz.
Przerwa.
Myślę, że tak.
Uważasz, że Kaukaz?
Tak.
Otóż łańcuch górski Kaukaz ciągnie się przez 4 państwa.
Sahara. Sahara.
Sahara aż przez 11 afrykańskich państw, a zatem to...
Mamy świadka.
Miejsc nie ma wyjścia. Pacjent trafia do innego szpitala, nawet w innym mieście.
Rok temu mówili, że nic nie będzie.
Kiedy tych łóżek zabrakło definitywnie w Krakowie, korzystaliśmy z pomocy szpitala w Saszowie, korzystaliśmy z pomocy szpitala w Zakopanem.
A Polacy zrobili wybory w pandemię, bo mówili, że jest spoko. A Fame MMA zrobiło ilegal w pandemię.
Brakuje miejsc dla tych pacjentów, że nie ma gdzie tych pacjentów.
Odpowiedź, no bardzo mnie to pytanie nurtowało.
O! Gdzie maseczki?
Zadałem to pytanie też tobie.
No.
I jest całkiem inna odpowiedź na wyroczki niż to, co ty mi powiedziałeś.
No, dobra. No to jakby szanuję. Dzięki, że mi o tym mówisz, bo to wiesz, to spoko.
O, pewnie.
Gdzie maseczka?
No Dawid, słońce zaszło, a w hotelu upał.
Yo, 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 everybody put your hands up.
Mamy w koło pandemię.
Bierzemy to na English, we going, tequila will be flowing.
A M S E Śpiewamy w hotelu Paradise.
Let me tell I'ma get that shit right, left, right, get that shit tonight.
Mamy raj, śpiewamy, aj, śpiewamy, fame, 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 MMA.
Yo, you know I'm about the hoe. We gon' be drinking till the morning.
I wszystkie piękne panie.
Everybody's so boring, stressing, smoking cigarettes, stressing.
A panie, piękne panie, piękne panie.
I'm the best in everything.
No kurwa, żartowałem.
Oh yes.
Zaczynamy wspólne poszukiwania? Jeszcze więcej rodzinnych zabaw na kinder.pl.
Gramy? Pandemia.
Panie, panowie, poprawcie się w fotelach, odłóżcie popcorn, przygotujcie meliskę. Bo najbardziej nieprzewidywalne rajskie rozdanie w tym sezonie właśnie staje się faktem.
Kto pierwszy zachoruje na koronawirus? Pani A, pani B, pani C, pani D.
Witam Was serdecznie na rajskim rozdaniu. Na wieczorze prawdy, deklaracji i decyzji. Ten tydzień był pełen skrajnych emocji.
Deklarujecie przyjęcie koronawirusa, czy będziecie nosili maseczki?
Od radości do łez i mam wrażenie, że również
Że to jeszcze nie jest maksimum tego, co pokazała pandemia w tym momencie i że będzie zdecydowanie gorzej.
Ja też mam wrażenie, że macie wyjebane.
Łukasz Wieczorek, TVN24.
No będzie gorzej, będzie.
To teraz głos pierwszej linii frontu.
A gdzie maseczka?
To nie trzecia fala, to tsunami, tak mówi ratownik medyczny Michał Gościński w rozmowie z naszą reporterką Anną Wilczyńską.
Trzecia fala to tsunami! A pani się włosy rozczochrały i maseczki na twarzy nie ma.
W Warszawie brakuje już miejsca, karetki jeżdżą z zakażonymi pacjentami nawet do Łodzi i Płocka.
Tak. Tak. A gdzie maseczka?
Sytuacja jest dramatyczna, dodaje.
Super, kurwa.
Oto obszerny fragment tej rozmowy, a całość dostępna w TVN24.
A rok temu? A kto zrobił wybory w pandemię? Polacy.
Kiedy pan skończył dyżur?
Swój dyżur skończyłem 2 godziny temu. Był to 24-godzinny dyżur, tak jak